Siemaneczko, z tej strony Freddy i nagrywam MSP. A teraz przejdziemy do pozdrawiania. Pozdrawiam Umka 1237 i H G H G H G H G H H H i Kamila Jarosz 7176. No, co teraz porobić? Już napisałem ilu, tylko jeden przyjaciel jest aktywny. No to co tu porobić? A drugi. <coughs> Konkurs Emma 08002. Coś z tego się wygrywa? Tak widać. To hygy, hygy. To znaczy marionetka. I niedługo będę nagrywać mega prezenty. Ojeju, znowu mi się zacięła. Dobra. Ojej, oj, oj, oj. Może się przebierzemy na Fantastico. Koszora, dobra. Widać na całym ekraniku moje ubrania. Więc mam tylko dwie stronice. Nie, trzy. Tak, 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 tak. Więc może ubiorę się w to, w to, w to, w to i piegi. No i zdejmę okulary. I zapraszam na moje MSP. A może jeszcze jutro, albo nie wiem kiedy, nagram z MSP z marionetką. No to będzie na tyle. Na razie do następnego odcinku z MSP.